No cześć, słuchajcie, dzisiaj to by było na tyle, jeżeli chodzi o to, co zrobimy. Z tych prac takich bardziej czasochłonnych, to jest to, co widzieliście na timelapsie. Ja się jeszcze tutaj dobiorę do panewek korbowodowych.
I to będzie na tyle, dlatego że miałem w planie zdejmowanie głowicy, ale zarówno głowice, jak i panewki główne są mocowane na śruby z łbem E14. A ja w swojej mądrości jedyną nasadkę, jaką miałem, czyli na 3/4, <laughs> stwierdziłem, że nada się do odkręcania tej śruby, tych śrub w głowicy. No i pękła mi, jak widzicie. Także muszę skoczyć sobie jutro do sklepu i kupić nasadki na kwadrat półcalowy i wtedy dopiero odkręcać te śruby. W tej chwili, jak widzicie, miska jest zdjęta. Nie obyło się bez przygód oczywiście. Jak żeby inaczej, musiała zerwać się śruba ta narożnikowa. Moja wina, ponieważ źle założyłem klucz, żeby to odkręcić. No i stało się. Trochę walki z tym było. Teraz sobie zdemontuję tą pokrywę pompy oleju w tym miejscu, gdzie chcę wam coś jeszcze pokazać. Tutaj przychodzi taki ślizg, po którym łańcuszek sobie biegnie pompy oleju. Często jeżeli to jest wytarta, łańcuszek wyciągnięty, ma bardzo duży luz, no to oto dzwoni i słychać takie dziwne rzężenie u dołu silnika. Dobra, zdejmujemy pompę oleju. Jak widzicie, ten silnik jest czyściutki. Przypominam dla osobom, które nie wiedzą, że ten motor jest przy każdej zmianie oleju płukany do czystego ropą. I właśnie chcę zobaczyć, jak wyglądają w nim panewki, po to, żeby nie było. Także odkręcam je za chwilę i zobaczymy, jak to będzie. Możemy odkręcać tą i te dwie. To wystarczy popuścić i idzie już stosunkowo lekko. 11. Ja sobie teraz tu zdemontuję. Jeżeli chodzi o płukanie ropą, słuchajcie, ja nikogo nie namawiam. Każdy robi, jak uważa. Ja do tej metody jestem przekonany. Jeżeli robić ją w sposób prawidłowy, no to nic złego się nie stanie. Tutaj jest wszystko idealnie. Panewki, zobaczcie. Postaram się to pokazać tak, żeby było dobrze widać. To jest 60 tysięcy. Ona nie jest nigdzie ani porysowana, ani przytarta. Są takie momenty, gdzie jest wyświecona.
Ale to nie jest nic, nic strasznego. Złożymy to z powrotem. Zobaczymy kolejną. Jakieś przebarwienie na wale, ale rys nie ma żadnych, absolutnie. Panewka. No to jest praktycznie nowa panewka. Tutaj przy brzegu jest takie przytarcie, ale to już to jest typowe. Zaczyna być widać jakieś zużycie. 60 tysięcy, słuchajcie. Nie ma natomiast jakiś tam rys i głębokich przetarć. Dobra, obrócę sobie wałem, ale najpierw skręcę to z powrotem. Oczywiście nie będę tego dociągał. Chodzi tylko o to, żeby ładnie się wał obrócił. Wał. A, żeby go obrócić, to potrzebował będę wkręcić śrubę z powrotem. Słuchajcie, ta śruba to jest śruba, która mocuje kółko wałka, kółko do paska rozrządu oraz kółko napędowe pompy oleju. To wszystko działa na zasadzie takiej, że to musi być ściśnięte razem i wtedy dopiero jest tarcia na tyle dużo, że to się nie obraca. Tej śruby, jeżeli chcielibyście z powrotem ją użyć, czy po wymianie rozrządu, czy po jakimś tam remoncie silnika, można użyć na powrót tylko i wyłącznie jeśli mierząc odległość od tego kołnierza do końca śruby, czyli w ten sposób, nie mamy więcej niż 49,1. Jeżeli ten wymiar jest większy niż 49,1, śrubę należy bezwzględnie wymienić. Konsekwencje każdy zna, nie będę chyba odkrywczy, jeśli powiem, że zerwanie paska rozrządu albo zerwanie paska osprzętu w tych samochodach kończy się raczej katastrofą. Ja sobie tutaj troszeczkę wkręcę tą śrubę, żeby móc obrócić wałem i dostać się do kolejnych dwóch panewek. Dobra, aha, mamy zblokowany wał. O, przy okazji mogę Wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Tu jest ten w korpusie w silniku otwór, który służy do założenia blokady wału. Tutaj pasuje doskonale jakiśkolwiek stalowego, twardego pręta, jeżeli nie macie blokady o rozmiarze 8. Ja używam takiego wybijaka. I na czym polega ryzyko, jeżeli chodzi o ustawienie, nie mogę trafić od tej strony. Jeżeli chodzi o ustawienie blokady wału. Zobaczcie.
W tym miejscu do przeciwwagi wału, jak widzicie, dochodzi nasza blokada. I teraz niebezpieczeństwo polega na tym, że ona musi trafić dokładnie, teraz wam pokażę, żeby to było widać, w to wycięcie, w to miejsce. Wtedy to wszystko jest ciasne i siedzi w prawidłowej pozycji. Natomiast często zdarza się, że ludzie tą blokadę wkładają i ona wpada w ten otwór. Tutaj są, jak widzicie, otwory w przeciwwadze, które służą do wyważenia wału. To są nawiercane takie otwory, w ten sposób ubytek wagi następuje i całość ma odpowiednie wyważenie. Dlatego widzicie, te otwory są bardzo blisko siebie. Ten prawidłowy ma taki przekrój prostokątny, jest frezowany, a ten nawiercany to nie jest otwór do blokowania, tylko otwór do po wyważaniu, po odwiercaniu przeciwwagi. Dobra, przechodzimy do następnych dwóch panewek, tej i tej. Zobaczymy, co tutaj jest. Dobra. To już jest luźne, to jest luźne, to jest luźne. Dobra, pójdzie palcami. Ok. Jeszcze trochę. No dalej, chodź. Nie chcę mi się jakichś narzędzi. Pewnie wystarczyłoby puknąć delikatnie plastikowym młotkiem. Ok. Słuchajcie, ja nie wiem, czy ja będę w ogóle <laughs> coś z tym dalej robił. To jest fabryka. Matowa paneweczka, bez żadnych. Na krawędziach jest wyświecona. A ta? Ta będzie chyba równie dobra. Gdyby było zupełnie inaczej, byłbym zawiedziony. Ok.
Naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Jak nowy. Dobra. Tak jak mówiłem, ten silnik nie miał żadnych problemów. On był 100% ok. W momencie, kiedy był demontowany z samochodu, ale dla świętego spokoju zrobię sobie z nim porządek. Na stan to fabryka plus. Dobra, słuchajcie, ja sobie to dokręcę. Tyle na dzisiaj. W następnej części zdejmiemy głowicę i wyleci wał. Zobaczymy, jak wyglądają komory spalania, cylindry. Na pewno tam będzie kupa szajsu, no bo taka specyfika tego silnika jest niestety. A tak poza tym to sami widzicie, jak to wygląda. Robota powolutku idzie naprzód. Czysta nie jest, ale dosyć przyjemna. Ok. Tyle na dzisiaj, słuchajcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć. Trzymajcie się.